Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dzięki. Bolo Yeung ujawnili szokującą prawdę o Bruce Lee. Bruce Lee i Bolo Yeung to dwie legendy sztuk walki, które na zawsze odmieniły świat sztuk walki. Bruce Lee jest powszechnie uważany za ojca nowoczesnych sztuk walki, podczas gdy Bolo Yeung słynie z imponującej sylwetki i potężnych występów w różnych filmach akcji. Ich drogi skrzyżowały się w Wejście Smoka, co doprowadziło do silnej przyjaźni między nimi, aż do tajemniczej śmierci Bruce'a. Choć Yeung nie ceni sobie szczególnie uwagi mediów, Bolo Yeung niedawno pojawił się w wywiadzie, w którym głęboko mówił o swoim przyjacielu Bruce'a Lee. Przyjrzyjmy się, co Yeung ma do powiedzenia o małym Feniksie. Jeśli jesteś fanem starych filmów akcji i filmów sztuk walki, istnieje duża szansa, że nazwisko Bolo Yeung jest ci znane. Bolo Yeung jest jednym z najbardziej ikonicznych aktorów filmów sztuk walki wszechczasów. Z imponującą muskulaturą, Bolo był znacznie więcej niż tylko straszną postacią w tamtych czasach. Uwierz mi, ten człowiek był prawdziwym, certyfikowanym czołgiem. Jego sylwetka czynią go idealnym kandydatem do wielu klasyków kina martial. Urodzony, by być gwiazdą. Urodził się trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Guangzhou w Chinach. Dzieciństwo Bolo nie było zbyt glamour. Dorastając jako dziecko z klasy niższej, nie był obcy wyzwaniom życia w Hollywood. Wychowany w kraju, który w pełni kwestionował swoją tożsamość, Bolo znalazł pocieszenie i cel w sztukach walki. W wieku dziesięciu lat Bolo rozpoczął swoją przygodę i sztukami walki, trenując pod opieką kilku renomowanych mistrzów kung fu. W tamtym czasie sztuki walki miały znaczenie wykraczające poza proste samoobrony czy sprawność fizyczną. Były głęboko zakorzenione w chińskim społeczeństwie jako sposób życia. Dla Bolo sztuki walki oferowały nie tylko trening fizyczny, ale także bezcenne lekcje koncentracji i dyscypliny. Motywowany pragnieniem samodoskonalenia i poszukując stabilizacji w obliczu tumultów społecznych, Bolo jeszcze bardziej pogłębił swoją praktykę. Opanował starożytną sztukę Tai Chi, znaną ze swojej zdolności do poprawy koncentracji i medytacji. Jednak pobyt Bolo w Chinach nie miał być długi. W tym czasie jego życia Chiny były miejscem pełnym niepokojów. Kraj zmagał się z poważnymi turbulencjami politycznymi i społecznymi, naznaczonymi wzrostem komunizmu, powszechnymi protestami i naruszeniami praw człowieka. Szukając lepszej przyszłości, Bolo podjął odważną decyzję o wyjeździe do regionu Chin, najbliżej granicy z Hongkongiem. Aby dotrzeć na wyspę, podjął odważną podróż, przepływając rzekę Shenzhen. W przeciwieństwie do Chin kontynentalnych, Hongkong miał stosunkowo liberalne społeczeństwo. Jako kolonia brytyjska w tym czasie miał zróżnicowaną tożsamość w porównaniu do kontynentu. Hongkong był tętniącym życiem, tyglem kulturowym, pełnym ludzi z różnych kultur i środowisk, gdzie Bolo czuł się całkiem swobodnie.
Co ciekawe, to właśnie w tym okresie Bolo rozwinął żywe zainteresowanie kondycją i kulturystyką. Mocno wierzył, że silna i dobrze wyrzeźbiona sylwetka dopełnia mistrzostwo w sztukach walki i wziął tę filozofię do serca. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Bolo zdobył tytuł mistrza kulturystyki w Hongkongu, prestiżowy tytuł, który zachował przez imponującą dekadę. Pomimo swoich znaczących osiągnięć, Bolo pozostał pokorny, podkreślając, że jego dążenia nie były motywowane osobistą chwałą. Dla niego sztuki walki były ścieżką do duchowej harmonii. Dzięki praktyce tai chi Bolo znalazł sposób na zharmonizowanie swoich wymiarów fizycznych i duchowych, osiągając prawdziwą równowagę osobistą w tym transformacyjnym okresie. Hongkong korzystał z szybko rozwijającej się sceny kulturystycznej, oferując sprzyjające warunki do rozkwitu i doskonałości Bolo. Jego poświęcenie szybko przyniosło owoce i szybko osiągnął sukces. Sukces Bolo nie umknął długo uwadze. Wkrótce jego popularność rozprzestrzeniła się szeroko po kraju. Jak można się było spodziewać, ta nowa sława otworzyła mu drogę do świata filmu i reżyserii. Wraz z rosnącą popularnością kultury, Hongkong stał się centrum kreatywności i talentu w przemyśle filmowym. Z takimi studiami jak Shutters i Golden Harvest na czołowej pozycji przemysł filmowy w kraju prosperował, produkując klasyczne filmy akcji i sztuk walki. Podobnie jak współczesny, globalny fenomen K-popu, te hongkońskie filmy przekroczyły swoje narodowe granice, przyciągając publiczność z całego świata. W czasach, gdy przemysł filmowy rozwijał się w szybkim tempie, producenci i reżyserzy nieustannie poszukiwali nowych talentów, zdolnych do wprowadzenia wyjątkowego połączenia fizyczności i umiejętności aktorskich w projekcie. Bolo Yeung, aktor, którego imponująca sylwetka i tło w sztukach walki sprawiły, że był idealnym kandydatem do filmów tego okresu. Biorąc pod uwagę referencje Bolo, nie zaskakuje, że doskonale wpasował się w dynamiczny świat hongkońskiego filmu, pozostawiając niezatarte ślady w branży. Pod koniec lat sześćdziesiątych kierownicy studiów dostrzegli potencjał Bolo i zaczęli oferować mu małe role w swoich filmach. Chociaż jego początkowe role mogą wydawać się nieistotne, stworzyły one fundamenty dla tego, co miało stać się niezwykłą karierą Bolo. Jego imponująca sylwetka i enigmatyczne zachowanie nadawały mu onieśmielającą obecność na ekranie. Jego stoickie spojrzenie często czyniło go idealnym czarnym charakterem, postaciami, które nie musiały zbyt wiele mówić, aby przekazać swoją groźną aurę.
Kiedy nadszedł czas działania, wszyscy wiedzieli, że Bolo jest poważny. Problemy i wyzwania. Pomimo postępów w świecie filmu, Bolo musiał stawić czoła wielu wyzwaniom. Przemysł filmowy w tamtym czasie był bardzo konkurencyjny. Wymagał od ludzi nieugiętej wytrwałości i umiejętności, aby naprawdę odnieść sukces jako groźne talenty. Oprócz wyzwań, z jakimi borykał się Bolo, musiał również zmierzyć się z poważną barierą językową w momencie przybycia do Hongkongu. Jako Chińczyk musiał nawigować nie tylko po różnicach językowych, ale także po kulturowych niuansach swojego nowego otoczenia. Przełom Bolo nastąpił, gdy przyciągnął uwagę kadry studiów Shaw Brothers, jednego z najbardziej prestiżowych producentów filmowych w Hongkongu. Znani z klasyków takich jak Dolomites i The Five Deadly Venoms, studia Shaw Brothers rozumiały znaczenie przekonujących czarnych charakterów w dużych filmach. W Bolo widzieli idealną inkarnację takiej postaci, stoickiej, zdyscyplinowanej i zdeterminowanej. Droga Bolo z studiami Shaw Brothers stanowiła ważny punkt zwrotny w jego karierze. Zagrał w kilku ich produkcjach, od opowieści heroicznych po intensywne dramaty, takie jak Deadly Duo i Angry Guest. Z każdym filmem Bolo umacniał swoją pozycję jako ikony sztuk walki i onieśmielające obecności na ekranie. Jego reprezentacja czarnych charakterów stała się legendarna, łącząc fizyczną siłę z psychologiczną głębią. Postacie Bolo emanowały siłą i subtelnością, budząc jednocześnie strach i szacunek w widzach. Co go wyróżniało, to zdolność do transcendentalizacji stereotypowego wizerunku muskularnego czarnym charakteru. Bolo wprowadził do swoich ról warstwy złożoności, przekształcając postacie z pozoru jednowymiarowych w jednostki o wielu facetach. Widzowie byli zafascynowani przedstawieniem Bolo czarnych charakterów, które mimo swojej antagonicznej roli budziły empatię i zrozumienie. Dzięki swojej fizyczności i wyważonym występom Bolo przekazywał całą gamę emocji, umożliwiając widzom głębsze połączenie z jego postaciami. W przemyśle przesyconym stereotypowymi czarnymi charakterami, Bolo potrafił wyrobić sobie odrębne miejsce. Jego postacie nie były jedynie przeszkodami do pokonania dla bohaterów. Były kluczowe dla fabuły, często napędzając opowieści i dodając dodatkowe warstwy złożoności do filmu. To, co wyróżniało Bolo, to jego zdolność do nadawania swoim rolom osobowości i unikalnego charyzmy, czyniąc jego postacie niezwykle fascynującymi. Zamiast dostosowywać się do stereotypów, Bolo wnosił głębię i niuans do swojego występu, przyciągając uwagę publiczności swoją obecnością na ekranie. Ponadto imponująca sylwetka Bolo dodatkowo wzmacniała jego reputację w przemyśle filmowym. Jego muskulatura nie tylko dodawała autentyczności jego scenom akcji, ale również przyczyniła się do jego ogólnego przyciągania jako gwiazdy sztuk walki.
Praca z studiami Shaw Brothers otworzyła przed Bolo bezcenne możliwości współpracy z niektórymi z najbardziej cenionych talentów w Hongkongu, w tym reżyserami, choreografami i aktorami. Ta ekspozycja na doskonałość pozwoliła mu doskonalić się w swoim rzemiośle i szlifować swoje umiejętności aktorskie, nieustannie popychając się do oferowania niezapomnianych występów. Poruszając się w różnych stylach reżyserów i dostosowując do różnorodnych technik filmowania w Theory Point, czas Bolo w studiach Shaw Brothers okazał się decydujący w kształtowaniu jego dziedzictwa i wpływu na kino sztuk walki. Stał się wzorem dla młodych aktorów i przykładem dla scenarzystów poszukujących do stworzenia przekonujących antagonistów. Wkład Bolo w gatunek filmowy sztuk walki był niezaprzeczalny. Każda ikoniczna postać, którą grał, przyczyniła się do jego rozwoju na różne sposoby. Wraz z Hongkongiem stającym się centrum doskonałości w przemyśle filmowym, popyt na aktorów zdolnych wnieść nowe perspektywy w różne scenariusze także wzrastał. Ten popyt zbiegł się z rosnącą popularnością Bolo w przemyśle. Fortunny zbieg okoliczności. W tym czasie w przemyśle brylowała inna postać, Bruce Lee. Podobnie jak Bolo, Bruce miał chińskie korzenie, ale jego wychowanie znacznie się różniło. Urodził się w Stanach Zjednoczonych, dlatego automatycznie uzyskał obywatelstwo amerykańskie. Jednak w wieku zaledwie czterech miesięcy Bruce i jego rodzina przeprowadzili się do Hongkongu. To tam Bruce po raz pierwszy zetknął się ze światem filmu dzięki swojemu ojcu, który był gwiazdą operową. Zadziwiająco, zanim miał zaledwie dziesięć lat, Bruce już rozpoczął swoją karierę aktorską. Mimo wczesnego sukcesu w Hongkongu, rodzina Bruce'a podjęła decyzję o odesłaniu go do Stanów Zjednoczonych w czasie jego nastoletnich lat. W kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku Bruce osiedlił się w Seattle, gdzie kontynuował naukę, pracując jednocześnie jako kelner w lokalnej restauracji. W tym okresie Bruce również pogłębił swoje zainteresowanie sztukami walki, rozwijając swoje podejście do dyscyplin takich jak Wing Chun i Kung Fu. Otworzył swoją pierwszą szkołę sztuk walki w Seattle, co oznaczało początek jego drogi, by stać się legendą sztuk walki. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Bruce zapisuje się na Uniwersytet Waszyngtoński, gdzie studiuje w różnych dziedzinach, w tym sztukach, filozofii i psychologii. Niedługo potem Bruce odnosi sukcesy również jako aktor, zdobywając role w znanych produkcjach takich jak Zielony Szerszeń, Batman i Ironside. Z każdą rolą Bruce jeszcze bardziej umacniał swoją reputację uzdolnionego aktora. Jednak mimo rosnącej popularności, Bruce czuł również potrzebę powrotu do swoich korzeni i przyczynienia się do rozwijającej się sceny filmowej w swoim kraju, Hongkongu. To w tej żywej atmosferze drogi Bruce'a Lee i Bolo Yeunga ostatecznie się skrzyżowały.
Ich pierwsze spotkanie miało miejsce na planie reklamy lokalnych papierosów Winston. Gdy tylko się spotkali, Bruce i Bolo szybko się zaprzyjaźnili, nawiązując więź, która z czasem tylko wzrosła. Ostatecznie Bruce zaprosił Bolo do wspólnego występu w Wejściu Smoka, roli, która miała znaczący wpływ na ich kariery. Aby zrealizować to zadanie, mistrz sztuk walki musiał udać się na odległą wyspę i wziąć udział w wyczerpującym turnieju. Wejście Smoka okazało się sukcesem pod wieloma względami. Film nie tylko wyniósł gatunek sztuk walki dzięki swojej sztuce i choreografii, ale także odniósł sukces komercyjny, przynosząc do tej pory ponad czterysta milionów dolarów przy budżecie wynoszącym około osiemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. To niezwykły zwrot z inwestycji. Co ciekawe, to właśnie podczas Wejścia Smoka Bolo zyskał swój przydomek. Odgrywając postać o imieniu Bolo w filmie, przydomek ten pozostał mu na zawsze. Yeung oficjalnie stał się znany jako Bolo Yeung. Podczas ich współpracy na planie Wejścia Smoka, Bolo i Bruce nawiązali mocną więź. Blisko współpracowali nad technikami walki, wymieniając się wiedzą i ucząc się od siebie nawzajem skutecznych podejść do choreografii i innych aspektów kinematografii. Rzut okiem na osobowość Bruce'a Lee. W Wejściu Smoka Yeung odegrał rolę zastępcy czarnego charakteru, podczas gdy Lee zajmował pozycję głównego protagonisty. Chociaż Yeung zazwyczaj unikał uwagi mediów, niedawno przełamał milczenie podczas wywiadu, oferując głębokie wglądy w swoją przyjaźń z Bruce'em Lee. Odkryjmy, co Yeung miał do powiedzenia o małym Feniksie. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku chiński kulturysta w końcu otworzył się na temat Bruce'a Lee podczas wywiadu w języku mandaryńskim, który później przetłumaczono na angielski przez Beardy Bruce Lee Central. Podczas rozmowy Yeung ujawnili fascynujące szczegóły dotyczące osobowości Lee i podzielił się intrygującymi anegdotami z planu Wejścia Smoka. Opowiedział, jak Bruce Lee często był wzywany na planie, zauważając, Bruce nie chciał walczyć, ale czuł się zobowiązany to zrobić. Yeung następnie wyjaśnił, że statysta chciał przetestować umiejętności Jeet Kune Do Bruce'a Lee, co doprowadziło do krótkiej sprzeczki. Uznając ultra szybkie refleksy Lee, Yeung skomentował, kopnął statystę w głowę, a walka się skończyła. Bruce był za szybki. Wyraźnie pod wrażeniem mistrzostwa Bruce'a, Yeung wyraził swoje uznanie dla jego niezwykłej szybkości, podkreślając, jego szybkość była niesamowita. Bruce był znany z błyskawicznych aż ośmiu ciosów w jednej sekundzie. Wśród jego słynnych technik był cios Punch of a Thumb, niszczycielski ruch, który opanował. W tym ruchu Bruce stawał się bardzo blisko swojego przeciwnika i zadawał tak potężny cios, że jego wpływ odczuwany był w całym ciele odbiorcy. Fizyka za tym uderzeniem wzbudzała ciekawość ekspertów. Wersja Bruce'a osiągała imponującą prędkość sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Siła za tym mogła spowodować, że osoba ważąca dziewięćdziesiąt kilogramów poleciałaby na pięć metrów. Niezwykła prędkość i moc Bruce'a były wynikiem jego rygorystycznego programu treningowego, skoncentrowanego na zwiększeniu szybkości, siły i wytrzymałości. Bruce Lee i Bolo Yeung. Kto by wygrał? Zarówno Lee, jak i Yeung byli znani ze swojej wyjątkowej siły fizycznej i biegłości w różnych dyscyplinach sztuk walki. Lee zgłębiał Wing Chun, sztukę walki, którą udoskonalił, zanim stworzył własny unikalny styl znany jako Jeet Kune Do. Poza sztukami walki, Lee olśniewał publiczność swoimi umiejętnościami tanecznymi i niezwykłymi akrobatycznymi zdolnościami. Z drugiej strony repertuar Yeunga składał się z mieszanki karate i kung fu, podkreślającego jego siłę i niezwykłą zwinność. Podejście Bruce'a Lee w Wing Chun kładło nacisk na prędkość, precyzję i efektywność ruchów. Wierzył w dostosowanie technik sztuk walki do indywidualnych mocnych i słabych stron, odrzucając uniwersalne podejście do walki. Z drugiej strony trening Bolo Yeung kładł nacisk na siłę i wytrzymałość, koncentrując się na zadawaniu niszczycielskich ciosów, które potrafiły szybko zneutralizować przeciwnika. W hipotetycznym starciu między Bruce'em Lee a Bolo Yeung, Lee prawdopodobnie polegałby na swojej zwinności i szybkich refleksach, aby unikać potężnych ciosów Yeunga. Wykorzystując swoją ekspertyzę w Wing Chun, Lee starałby się wykorzystać otwarcia w obronie Yeunga, celując w wrażliwe obszary takie jak oczy, nos i gardło, szybkimi i precyzyjnymi ciosami. Legendarny Punch of a Thumb Lee byłby śmiertelną bronią, zadającą ogromną moc na krótkich dystansach. Jednak surowa siła i wytrzymałość Bolo Yeung stanowiłyby poważne wyzwanie dla Bruce'a Lee. Silny cios Yeunga mógłby potencjalnie zneutralizować lub powalić Lee, biorąc pod uwagę jego niezrównaną siłę. Co więcej, silne zaplecze sztuk walki Yeunga oraz jego rygorystyczny reżim treningowy czyniłyby go niezwykle odpornym, zdolnym do wytrzymania znacznych obrażeń i kontynuowania walki mimo odniesionych ran. W ich przedsięwzięciach filmowych Bruce Lee otworzył drogę w gatunku filmów sztuk walki, występując w ikonicznych dziełach takich jak Furia Zwycięstwa i Gra Śmierci. Znany ze swojej charyzmatycznej obecności na ekranie i umiejętności wykonywania własnych kaskad, Lee przeszedł od prostego aktorstwa do bycia filozoficznym głosem w społeczności sztuk walki. Z kolei Yeung wybił się na rynek jako znany antagonista w filmach. Jego współpraca z Lee obejmowała filmy takie jak Operacja Smocza i Gra Śmierci, gdzie groźna fizjonomia i obecność Yeunga na ekranie ugruntowały jego status jako wyboru do ról czarnych charakterów.
Znany ze swoich nadzwyczajnych demonstracji siły, takich jak łamanie cegieł czy wyginanie stalowych prętów, imponująca obecność Yeung odcisnęła niezatarte piętno w krajobrazie kinematografii sztuk walki. W hipotetycznym starciu między Bruce'em Lee a Bolo Yeung przewidzenie wyniku jest trudne. Szybkość i zwinność Lee stanowiłyby poważne wyzwanie dla Bolo Yeung, biorąc pod uwagę, że jego styl Jeet Kune Do kładzie nacisk na przystosowanie i kontrataki. Jednak siła i precyzyjna technika Bolo Yeung mogłyby uczynić go poważnym przeciwnikiem. Jego umiejętność zadawania ciosów o ogromnej mocy z precyzją mogłaby dać mu przewagę nad zasłużonymi szybkim ruchami Bruce'a. Fizycznie Bolo Yeung jawi się jako najbardziej onieśmielająca postać, mając pięć stóp i siedem cali wysokości oraz ważąc około dwustu dwudziestu funtów, prezentując zawodowym kulturystom pożądaną muskulaturę. Natomiast Bruce Lee, mający pięć stóp i siedem cali wzrostu oraz ważący około stu trzydziestu pięciu funtów, posiada smukłą i muskularną sylwetkę, co ułatwiało mu szybkie i skuteczne ruchy. Ostatecznie przewidzenie wyniku starcia między Bruce'em Lee a Bolo Yeungem pozostaje niemożliwe. Obaj artyści sztuk walki mieli niezwykły talent i umiejętności, każdy z unikalnymi, mocnymi i słabymi stronami. Podczas gdy szybkość i precyzja Lee czyniły go groźnym przeciwnikiem, siła i wytrzymałość Yeunga sprawiały, że był równie niebezpieczny. Zwycięzca prawdopodobnie byłby określony przez to, kto potrafiłby wykorzystać swoje mocne strony i wykorzystać słabości swojego przeciwnika. Wzruszający hołd. Po tragicznej śmierci Bruce'a w tysiąc dziewięćdziesiątym trzecim roku Bolo bez wątpienia zauważył: nie będzie już nigdy drugiego Bruce'a Lee. Miałem zaszczyt nazywać go moim przyjacielem. Jego poczucie spełnienia okazało się prawdziwe, gdy wielu aspirantów próbowało naśladować legendarny cios Punch of a Thumb Bruce'a. Ale nikt nie był w stanie dorównać oryginałowi. Rzeczywiście, wydaje się mało prawdopodobne, że ktokolwiek będzie mógł kiedykolwiek powtórzyć unikalne talenty Bruce'a Lee. Przyjaźń między tymi dwoma legendami zaczęła się rozwijać w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku podczas kręcenia reklamy papierosów. Po roku ich sporadycznych spotkań Lee zbliżył się do Yeunga z propozycją współpracy przy swoim nowym filmie. Interesująco, Yeung z entuzjazmem zaakceptował propozycję Lee i zgodził się dzielić ekran z nim. Tak więc Lee i Bolo spotkali się, grając główne role w Operacji Smocza. Ich relacja opierała się na wzajemnym uznaniu i szacunku. Obaj byli pionierami w promowaniu sztuk walki. Ich związek był jak dusza-duch, popychając się nawzajem do osiągania doskonałości w swoich przedsięwzięciach artystycznych i zawodowych.
Razem współpracowali nad tym, co pozostaje jednym z najbardziej kultowych filmów sztuk walki wszechczasów. Droga Bolo do chwały przybrała wzruszający obrót po przedwczesnej śmierci Bruce'a Lee. Strata była trudna dla Bolo, ponieważ Bruce był nie tylko kolegą, ale także źródłem inspiracji, popychając go do wyższych szczebli w dziedzinie sztuk walki. Jednak wśród smutku nowy rozdział otworzył się dla Bolo. Sukces Operacji Smocza wyniósł go do świata hollywoodzkiej sławy, spełniając marzenie wielu aktorów. Jego współpraca z Bruce'em i niezwykłe talenty, zarówno w komedii, jak i w sztukach walki, otworzyły drzwi do nowych możliwości w jego karierze filmowej. Wkraczając do Hollywood, Bolo udowodnił swoją wszechstronność jako aktor, wprowadzając na wielki ekran unikalne połączenie wschodnich i zachodnich stylów sztuk walki. Jego kluczowa rola w filmie Bloodsport, arcydziele sztuk walki z tysiąc dziewięćdziesiątym ósmym rokiem, oznaczała szczyt jego kariery. Z budżetem wynoszącym zaledwie milion pięćset tysięcy dolarów, film przedstawiał charyzmatycznego Jean-Claude'a Van Damme w roli Franka Dux. Obok Bolo, który grał Chong Li, groźnego i niepokonanego mistrza niezwykłego cyrku sztuk walki. Jeszcze raz, Bolo znalazł się w swoim żywiole, wcielając się w złoczyńcę z finezją, jednocześnie prezentując swoje niezwykłe umiejętności walki, wyrzeźbioną sylwetkę i talent aktorski. W roli Kong Li emanował zarówno urokiem, jak i groźbą, tworząc postać, która stanowiła poważne wyzwanie dla protagonisty filmu, co przyniosło Bolo nową rozpoznawalność i uwielbienie publiczności. Podobnie jak jego doświadczenie w Operacji Smocza, Bolo rozwinął bliskość z Van Dammem podczas kręcenia Bloodsportu. Ich wzajemny szacunek do umiejętności drugiego przekształcił się w głęboką przyjaźń, skłaniając Van Dammea do zaproszenia Bolo do podjęcia kolejnego wyzwania w ich następnej przygodzie. Double Impact. Droga Bolo kontynuowała się z wieloma projektami, stając się źródłem inspiracji dla aspirujących artystów sztuk walki, którzy pragnęli dorównać jego sukcesowi. Pomimo swojej dzisiejszej emerytury, jego wpływ pozostaje odczuwalny w dziedzinie sztuk walki, a wielu dzisiejszych luminarzy uznaje go za postać kluczową. W konkluzji, nawet jeśli być może nie nosił tytułu najbardziej wybitnego aktora sztuk walki swojego czasu, Bolo Yeung niewątpliwie pozostawił niezatarte piętno. Dzięki współpracy z filarami branży, takimi jak Bruce Lee, zdołał wyrobić sobie pozycję wśród najwyżej cenionych artystów sztuk walki wszechczasów. I to wszystko na dzisiaj. Co sądzicie o dynamice między Lee a Bolo? Podzielcie się swoimi refleksjami w sekcji komentarzy poniżej. Nie zapomnijcie polubić i subskrybować, aby okazać swoje wsparcie. Dziękujemy za dołączenie do nas. Do zobaczenia w następnej wideo. Żegnajcie.